Rozdział 8. Jezus w arce Noego. I wtedy, ciągnął Yang swoim najbardziej dramatycznym głosem, Jezus otworzył drzwi i wpuścił wszystkie zwierzęta parami. Gladys zmarszczyła brwi. Właśnie wróciła z czyszczenia nóg mułów i stanęła na chwilę, żeby posłuchać opowieści biblijnej Yanga dla karawaniarzy. Po 40 długich, długich dniach i po 40 długich, długich nocach słońce zaczęło znowu świecić i Jezus wyjrzał przez okno. Zobaczył gwiazdę betlejemską wschodzącą na wschodzie. Tego było już za wiele. Znalazła panią Lawson w jej pokoju. Zapukała w uchylone drzwi. Czy mogę? Spytała. Oczywiście, odpowiedziała pani Lawson. Co się stało? Gladys pokręciła głową, jakby sama nie mogła uwierzyć w to, co słyszała. Może nie rozumiem dobrze dialektu z Yangcheng, ale myślę, że właśnie słyszałam, jak Yang opowiada karawaniarzom o Jezusie w arce Noego. Pani Lawson spojrzała na nią zmęczonymi oczami. Jestem pewna, że dobrze zrozumiałaś, westchnęła. W zeszłym tygodniu opowiadał im o tym, jak apostoł Paweł rozdzielił wody Morza Czerwonego. Karawaniarze domagają się ciągle nowych opowieści biblijnych i jeżeli wyjdę choć na chwilę, Yang nie może oprzeć się pokusie, by mnie zastąpić, opowiadając własne wersje. Gladys pokiwała głową. Od kiedy Yang został chrześcijaninem miesiąc temu, miał gorące pragnienie, by dzielić się swoją wiarą z karawaniarzami. Ale nie wolno nam narzekać, dodała pani Lawson ze zdumiewającym optymizmem. Yang stara się jak może, a gospoda funkcjonuje o wiele lepiej niż myślałam. Gladys ponownie przytaknęła. Gospoda ośmiu pomyślności działała już od 5 miesięcy. Na początku musiała wciągać siłą każdą karawanę na podwórko, ale teraz był już zaprzyjaźniony z wieloma karawaniarzami i ich kang zapełniała się niemal noc po nocy, czasami nawet dając nocleg ponad 50 gościom. Bardzo pragnęła nauczyć się lepiej chińskiego. Gdyby dobrze znała język, mogłaby pomagać pani Lawson w opowieściach biblijnych. Postanowiła, że przeznaczy dodatkową godzinę każdego wieczoru na naukę opowieści biblijnych w dialekcie Yangcheng. Była przekonana, że kilka tygodni powinno wystarczyć, aby mogła opowiadać najprostsze z nich. Ale nie było jej dane tych kilka tygodni. Nie miała nawet jednego tygodnia, w którym mogłaby nauczyć się lepiej dialektu Yangcheng. 3 dni później, gdy siedziała w swoim pokoju na skrzynce po mydle i uczyła się ze swojego notatnika nowych chińskich słówek, podeszła do niej pani Lawson i powiedziała, że czas na wspólny spacer. Przez cały dzień Gladys miała pełne ręce roboty i nie mogła zrobić tego, co zaplanowała.
Sprzedawca kaszy chciał porozmawiać o Ewangelii. Sąsiadka była chora, więc Gladys odwiedziła ją. Pisanie listu do rodziców w Londynie zajęło jej więcej czasu niż przewidywała. W rezultacie tego wszystkiego postanowiła, że nie pójdzie tego dnia na wspólny codzienny spacer. Bardzo delikatnie powiedziała pani Lawson, że nie może iść z nią na spacer, ponieważ potrzebuje przeznaczyć więcej czasu na naukę języka. Pani Lawson była szorstką osobą, potrafiła wpaść w zły nastrój i mówić nieprawdziwe rzeczy bez zastanowienia, ale Gladys nigdy nie widziała jej tak rozzłoszczonej jak teraz, gdy powiedziała jej, że nie pójdzie na wspólny spacer. Pani Lawson odparła, że w takim razie może się spakować i wyjeżdżać. Gdy nic nie odpowiadała, pani Lawson wpadła w jeszcze większą złość. Zaczęła wyrzucać rzeczy Gladys na podwórze. Szybko zebrał się tłum ciekawskich, by zobaczyć, co się dzieje. Gladys uciekła do kuchni i ukryła się za stołem z Youngiem. Oboje byli zszokowani zachowaniem pani Lawson. Young odezwał się pierwszy. Ona jest stara, powiedział uspokajającym głosem. Potrzebuje czasu, żeby się uspokoić. Może pojedziesz do Cechow i odwiedzisz tę miłą panią tam. Za kilka dni, gdy z tego wyjdzie, pani Lawson pośle ci wiadomość. Gladys zamknęła oczy i próbowała się zastanowić. Pani Lawson nie krzyczała już i nie trzaskała drzwiami. Wreszcie w domu zapanowała cisza. Ale nie mogę iść szlakiem do Cechow, to trwa 2 dni, powiedziała. Nie będziesz musiała iść, znajdę ci karawanę, odpowiedział Young. Była to smutna podróż przez Howtsun do Cechow. Tylko 10 miesięcy wcześniej podążała tym szlakiem w przeciwnym kierunku, pełna nadziei na spotkanie pani Lawson, a teraz wraca jak wyrzutek. Może jednak rektor szkoły misyjnej China Island Mission miał rację, może brakuje jej tego, co jest potrzebne do bycia misjonarką. Nie miała możliwości wcześniejszego zawiadomienia pani Smith o swoim przybyciu. Najszybszym sposobem dostarczenia wiadomości było posłanie jej za pośrednictwem karawany mułów, a Gladys wyruszyła z pierwszą karawaną, która opuszczała Yangcheng następnego ranka po ataku złości pani Lawson. Nie wiedziała, jak ma wyjaśnić pani Smith zaistniałą sytuację, gdy znajdzie się w Cechow. Okazało się jednak, że niewiele musiała mówić. Pani Smith rozumiała ją doskonale. Wszyscy znamy panią Lawson, powiedziała do Gladys, gdy się spotkały. Jej serce jest we właściwym miejscu, ale jej temperament czasami staje na przeszkodzie. W ciągu najbliższych kilku dni będzie myśleć o tym, co ci powiedziała i będzie żałować. Jestem pewna, że w ciągu tygodnia zjawi się tutaj posłaniec od niej z listem zapraszającym cię do powrotu. Ona nie poradzi sobie bez ciebie, wiesz o tym dobrze.
Pani Smith mówiła to wszystko, trzymając Gladys za rękę. Gladys uśmiechnęła się. Po zapewnieniach pani Smith poczuła się dużo lepiej. Po prostu odpocznij tutaj z nami, a zanim się obejrzysz, nadejdzie wiadomość od pani Lawson. Zapewniła ją ponownie pani Smith, głaszcząc ją po dłoni. 6 dni później u drzwi stanął posłaniec, ale nie miał ze sobą listu, którego się spodziewały. Rozmawiał z panią Smith w dialekcie z Cechow. Gladys niewiele mogła zrozumieć, więc czekała, aż skończą. Wreszcie po wielu pytaniach pani Smith podziękowała posłańcowi, skłoniła mu się i zamknęła drzwi. Z bladą twarzą zwróciła się w stronę Gladys. Co się stało? Spytała Gladys. Nie jestem pewna, odpowiedziała pani Smith, marszcząc brwi. Trudno to wszystko zrozumieć. To był posłaniec od mandaryna Cechow. Gladys wstrzymała oddech. Wiedziała, że mandaryn reprezentujący władze Chin nie zajmuje się drobiazgami. Chyba pani Lawson miała jakiś wypadek, powiedziała. Czy wszystko z nią dobrze? Przerwała jej Gladys z bijącym sercem. Trudno powiedzieć. Mandaryn dowiedział się o tym z wiadomości przekazywanej od jednej karawany do drugiej. Nie wie, gdzie jest teraz pani Lawson, ale powiedział, że ona umiera. Głos pani Smith załamał się. Umiera? Powtórzyła Gladys. Tak, ale może to oznaczać wiele rzeczy. Możliwe, że ma tylko jakieś zadrapania. Wiesz, jak rozrastają się plotki, odpowiedziała pani Smith, starając się opanować drżenie głosu. Gladys pokiwała głową. Kłębiło się w niej mnóstwo myśli. Mogła zrobić tylko jedno. Muszę szybko ją znaleźć. Ona mnie potrzebuje, powiedziała do pani Smith. Wyjeżdżam od razu. Biedny Yang ma już tyle na głowie. Muszę pomóc mu z panią Lawson. Pani Smith pomogła Gladys zgromadzić zapasy na podróż powrotną. Wspólnie znalazły karawanę zdążającą do Yang Cheng. Gladys ponownie znalazła się w koszu na mule, kołysząc się i podskakując przez całą drogę przez góry. Za każdym razem, gdy mijali inną karawanę, wołała i pytała, czy wiedzą coś na temat starej, białej diablicy. Nikt nic nie wiedział. Wieczorem, gdy wjeżdżali do Howtsun, miała więcej szczęścia. Stary karawaniarz, który kiedyś zatrzymał się w gospodzie Ośmiu Pomyślności, powiedział jej, że pani Lawson jest poza Yang Cheng. Yang powiedział mu, że wybrała się w podróż do dalszych miejscowości w górach. Nikt nie wiedział dokładnie dokąd. Najwyraźniej Yang nie słyszał nic o żadnym wypadku. Poczuła wzrastające napięcie w żołądku. Pani Lawson jest daleko od opiekuńczego starego Yanga. Jest w rękach obcych, w jakiejś górskiej wiosce, jeżeli w ogóle jeszcze żyje. Musi ją znaleźć i to szybko.
Po 4 dniach poszukiwań znalazła niewielką, otoczoną murami osadę, w której odszukała panią Lawson. Sytuacja była gorsza niż wszystko, cokolwiek sobie wyobrażała. Znalazła panią Lawson poranioną i posiniaczoną, pokrytą zakrzepłą krwią, leżącą na czyimś podwórzu na stosie węgla. W pierwszej chwili wydawało jej się, że pani Lawson nie żyje. Kiedy jednak podbiegła do niej, ona otworzyła oczy i uśmiechnęła się. Gladys? Czy to ty, Gladys? Cieszę się tak bardzo, że jesteś tutaj, powiedziała. Gladys usiadła obok niej na węglu i położyła jej głowę na swoich kolanach. Pani Lawson jęknęła z bólu. Gladys poprosiła o ciepłą wodę i zaczęła zmywać czarny pył i skrzepłą krew z twarzy starszej kobiety. Ogarniał ją coraz większy gniew. Spojrzała w górę i zobaczyła balkon ze złamaną poręczą. Wtedy zrozumiała, co się stało. Pani Lawson spadła z balkonu i ponad tydzień leżała w zimnie na stosie węgla. Nikt nie próbował choćby wnieść jej do środka czy opatrzyć jej rany. Gladys wiedziała, że pani Lawson żyje tylko dzięki swojej upartej naturze. Dookoła zgromadził się tłum ciekawskich. W swoim najlepszym dialekcie chińskim z Yang Cheng zaczęła wydawać rozkazy. Wy sześciu tam, podnieście tę kobietę. Przynieście tutaj latarnię. Przynieście mi kawałki płótna. Powiedzcie właścicielowi gospody, że potrzebujemy osobnego pokoju z ciepłą kang i to od razu. Tak jak się spodziewała, niezwykłość sytuacji, w której otrzymywali rozkazy od zagranicznej diablicy, popchnęła ich do działania. W ciągu godziny udało jej się umyć panią Lawson i opatrzyć jej rany. Wyglądało na to, że ma połamaną większość kości w obu rękach. Miała też liczne rozcięcia skóry i stłuczenia, ale poza tym nie było widać poważniejszych obrażeń. Leżąc na rozłożonym śpiworze na kang, pani Lawson spoglądała wdzięcznymi oczami na Gladys. Tak się cieszę, że przyszłaś, powtarzała ciągle na nowo. Ja też, odpowiadała Gladys zgodnie z prawdą. Wzdrygała się na myśl o tym, co mogło się stać, gdyby przyszła choćby tydzień później. Gdy pani Lawson usnęła, Gladys wysunęła się z pokoju. Miała kilka bardzo ważnych pytań. Znalazła właściciela gospody i napadła na niego. Dlaczego zostawiliście panią Lawson na stosie węgla przez ponad tydzień? Wszyscy byli pewni, że ta stara biała diablica za chwilę już umrze. Nie chcieliśmy sprawiać jej bólu przenoszeniem jej. W takim razie dlaczego nie oczyściliście jej ran? Pytała dalej. Właściciel gospody wyglądał na trochę zawstydzonego.
Ona jest białą diablicą, więc nikt nie chciał jej dotykać. I nigdy nie poprosiła o jedzenie, więc jej nie dawaliśmy, dodał, przewidując następne pytanie. Pokręciła z niedowierzaniem głową. Czasami zastanawiała się, czy kiedykolwiek zrozumie sposób myślenia tych ludzi. Jak mogli pozwolić, by półprzytomna kobieta umierała z głodu na zimnie, ponieważ nie prosiła o jedzenie? Zrezygnowana zostawiła właściciela gospody i wróciła do pani Lawson. Następnego rana ustaliła plan działania. Pozostanie z panią Lawson w gospodzie, aż ta poczuje się na tyle dobrze, by móc wrócić do Yangcheng. Najbliższy europejski lekarz był w Luan, odległym o 6 dni drogi na mułach, więc nie było możliwości, by pani Lawson mogła przebyć taką drogę w obecnym stanie. Przez 6 tygodni opiekowała się panią Lawson w gospodzie. Z początku wszystko wskazywało na to, że pani Lawson szybko wyzdrowieje. Jej rany zaczęły się goić, a ręce stawały się silniejsze. Nie wszystko jednak było dobrze. Choć pozostałe części jej ciała wracały do zdrowia, coraz bardziej bolały ją plecy, także jej umysł działał coraz słabiej. Sytuacja nie szła w tym kierunku, jakiego spodziewała się Gladys, więc nie była pewna, co ma robić. W końcu postanowiła, że pani Lawson musi zostać zbadana przez lekarza, niezależnie od tego, jak męczącą oznaczałoby to podróż. Z pomocą kucharza z gospody znalazła karawaniarza, który zgodził się zabrać ją i panią Lawson do Luan. Aby uczynić jej podróż jak najbardziej wygodną, rozpostarła koc między dwoma mułami i poleciła delikatnie ułożyć na nim panią Lawson. Leżała tak pomiędzy dwoma mułami przez 6 dni. Kiedy dotarli do szpitala, Gladys zastanawiała się, czy warto było wkładać tyle wysiłku i cierpienia w podróż do Luan. Angielski lekarz zbadał panią Lawson i powiedział, że ona powoli umiera i że nic nie może w tej sprawie zrobić. Następnego dnia pani Lawson zaczęła błagać Gladys, by zabrała ją do domu, więc zorganizowała jeszcze jedną ostatnią podróż dla liczącej 74 lata misjonarki. Wróciły razem do Yangcheng, gdzie czekał na nie Yang. Gdy zobaczył, w jakim stanie jest pani Lawson, ugotował jej ulubioną zupę i zamówił trumnę. 2 tygodnie później, płacząc, złożyli w niej panią Lawson do grobu. Był to pierwszy chrześcijański pogrzeb w Yangcheng.
Po pogrzebie Gladys siedziała przy grobie pani Lawson. Przejechała pół świata, żeby przybyć tutaj i służyć jej. Poczuła ogarniający ją strach. Śmierć pani Lawson zmieniła wszystko. Była teraz jedyną Europejką w całym dystrykcie. Najbliższa osoba, z którą mogłaby porozmawiać po angielsku, mieszkała w odległości 2 dni drogi karawaną mułów przez góry. Czuła się tak samotna jak nigdy przedtem. Nawet bardziej samotna niż na syberyjskim pustkowiu, gdy wracała po torach do stacji kolejowej Hita. Znajdowała się głęboko w Chinach, bez pieniędzy, bez przyjaciół i bez wspierającej ją organizacji misyjnej. Mimo to powiedziała sobie, że musi wziąć się do pracy. Wszędzie dookoła Yangcheng byli ludzie, którzy potrzebowali usłyszeć Ewangelię, a została teraz tylko ona, by podzielić się nią z nimi.